Neviim Rishonim, Shmuel, Pierwsza Księga Samuela, rozdział dwudziesty drugi, jeden. I odszedł stamtąd Dawid i schronił się do jaskini Adulam. A gdy usłyszeli o tym bracia i cały dom ojca jego, zstąpili tam do niego. Dwa. Zgromadzili się też około niego wszelkiego rodzaju uciśnieni, jako i każdy, który popadł wierzycielowi, i każdy rozgoryczonej duszy, i stał się przywódcą ich. I tak przyłączyło się do niego około czterystu ludzi. Trzy. I odszedł stamtąd Dawid do Micpe w Moabie i poprosił króla Moabu, czyżby nie mogli ojciec i matka moja zabawić przy was, pókim mi wiadomem nie będzie, co uczyni Elohim ze mną. Cztery. I sprowadził ich do króla Moabu i zamieszkali przy nim przez cały czas pobytu Dawida w tej warowni. Pięć. Prorok Gad jednak rzekł do Dawida: nie zostań w tej warowni, wyrusz, a udaj się do ziemi judzkiej. I tak wyruszył Dawid i przybył do lasu Heret. Sześć. Ale gdy usłyszał Saul, że wykryto Dawida wraz z ludźmi, którzy mu towarzyszyli, Saul siedział właśnie pod tamaryską na wyżynie z włócznią w ręku, a wszyscy słudzy jego otaczali go. Siedem. Rzekł wtedy Saul do sług swoich, którzy go otaczali: słuchajcie też wy, Beniamici, czyż syn Iszaja podaruje i wam wszystkim pola i winnice, czyż postawi was wszystkich tysiącznikami i setnikami? Osiem. Żeście się sprzysięgli wszyscy przeciw mnie, a nie ostrzegał mnie nikt, gdy się syn mój z synem Iszaja sprzymierzył. A nie współczuwał nikt ze mną, aby mnie ostrzec, że wystawił syn mój sługę mego przeciw mnie, aby mi zasadzki kładł, jako to dzisiaj jest. Dziewięć. I odezwał się Doeg Edomita, stał on przy słudze Saula i rzekł: widziałem syna Iszaja, gdy przybył do Nob, do Achimelecha, syna Achituba. Dziesięć. Radził się on dlań Jahwe, udzielił mu też żywności, a również miecz Goliata.
Filistyńczyka, oddał mu. jedenaście. Posłał tedy król, by wezwano Achimelecha, syna Achituba, kapłana, i cały dom jego ojca, kapłanów Nob. I przybyli wszyscy do króla. dwanaście. I rzekł Saul: posłuchajże, synu Achituba. Odpowiedział: oto jestem, panie mój. trzynaście. I zapytał go Saul: czemu sprzysięgliście się przeciw mnie, ty i syn Iszaja, dając mu chleb i miecz, a radząc się dlań Elohim, tak, żeby mógł powstać przeciw mnie, a kłaść mi zasadzki, jako to dzisiaj jest. czternaście. I odpowiedział Achimelech królowi i rzekł: ale któż z pomiędzy wszystkich sług twoich wierny jak Dawid, a nadto zięć króla, gotowy do posłuszeństwa tobie, a poważany w domu twoim? piętnaście. Alboż teraz dopiero zacząłem radzić się dlań Elohim, dalekim to ode mnie. Niechaj nie posądza król o nic sługi swego, ani całego domu ojca mojego, albowiem nie miał sługa twój o całej tej sprawie najmniejszego pojęcia. szesnaście. Król jednak zawołał: umrzeć musisz, Achimelechu, ty wraz z całym domem ojca twojego. siedemnaście. I rozkazał król hajdukom, którzy stali przy nim: przystąpcie, a wymordujcie kapłanów Jahwe, albowiem i oni pomagali Dawidowi, a jakkolwiek wiedzieli, że uciekł, nie zawiadomili mnie. Nie chcieli jednak słudzy króla podnieść ręki swej, aby się rzucić na kapłanów Jahwe. osiemnaście. Rozkazał tedy król Doegowi: przystąp ty, a pchnij kapłanów. I przystąpił Doeg Edomita i rzucił się na kapłanów i uśmiercił dnia onego osiemdziesięciu pięciu mężów noszących na ramiennik lniany. dziewiętnaście. Nob też, miasto kapłańskie, poraził ostrzem mieczem. Tak mężczyzn jak miecza, tak mężczyzn jak kobiety, wyrostków jak niemowląt, nawet woły, osły i trzody poraził ostrzem miecza. dwadzieścia. Tylko jeden z synów Achimelecha, syna Achituba imieniem Abiatar, Uszedł i schronił się do orszaku Dawida. dwadzieścia jeden. I zawiadomił Abiatar Dawida, że wymordował Saul kapłanów Jahwe. dwadzieścia dwa. I rzekł Dawid do Abiatara: widziałem już onego dnia, ponieważ był tam Doeg Edomita, że nie omieszka donieść o tym Saulowi, jam spowodował śmierć wszystkich osób domu ojca twego. dwadzieścia trzy. Zostań przy mnie, nie bój się, bo tylko ten, który czyha na życie moje, czyha i na życie twoje. Zaprawdę jesteś w dobrej u mnie pieczy.